Z Bożymi Narodzeniami przybywamy z życzeniami zdrowia, szczęścia, pomyślności i łask Bożych obfitości, obfitości. Tego życzą kolędnicy, wszak nie przysli po próżnicy, niech wam narodzone dziecię błogosławi na tym świecie, na tym świecie.
Ciężko dziś kolędnikowi, dudków se nie zarobi, po domach chodzić ni moze w to narodzenie Boże. Przeto wartko baby, chłopy, otwierajcie laptopy. Zaprosamy syćkich darmo na kolendę wirtualno. I niech się nikt nie obrazi, jak mu się szpileckę wrazi. Przecia od trafnej krytyki zawżdy so dobre wyniki. Jo z turoniem chodzę, kozdego ubodzę, a najbardziej tego, co jadła nie do dobrego, jeszcze gozy sknerusa, co kiesą nie porusa. Tego kopnę przytem w zadek kopytem. Diablik ze mnie wcielony, grzesny dusy spragniony, jak mi się tako zdarzy, to się w piekle usmazy. Ale zem tyś nie głupi, to się idą wykupić, jak sypnie grosiwa, może łostanie żywa. Jestem święty czyściutki, piwa nie chcę, ni wódki. Miasto piwa i wódki sykujcie lo mnie dudki. Za to wam się darzyć będzie, nie będziecie nigdy w biedzie, szczęście was nie ominie w żadnej życia godzinie. Świeci gwiazda betlejemsko, obleciała kulę ziemsko. Zarozki wam tys zaświeci, boście syćka Boże dzieci. Rozumu wam wiele dodo, staro babę zmieni w młodo, a chłopa co nie może, jako żywo wspomoże. Pasterz ze mnie ubogi, odwiedzą wasze progi. Radosno moja dusa z narodzin Jezusa i w tej to radości może mnie kto ugości. Trudu nie zazno i znoju, kto do jadła i napoju.
Zacna pani domu, nie żałuj nikomu, kuzdemu po trochu, cy kasy, cy grochu. Jak tego nie staje, dej nam kopę jajek. Hej, kolenda, kolenda. Albo co insego serca ochotnego, na podziękowanie za kolędowanie, będzie za to w niebie nagroda dla ciebie. Hej, kolenda, kolenda.
A gospodarz dobry tyż niech będzie szczodry, niech do piwa z beczki albo gorzołecki, jak mo co w sakiewce, niech dorzuci jesce. Hej, kolęda, kolęda. Niech sąsiedzi wiedzą, że mają za miedzo szlachetnego męża z kiesenią bez węża, co dobrami swemi dzieli się z drugiemi. Hej, kolęda, kolęda, hej, kolęda, kolęda.
Syćka zaś ôd kolędnikōw zyceń przijmijta bez liku. By wōm dudkōw spadło z nieba telo, kielo wōm potrzeba, a kōmu bydzie mało, by mu wiyncy napadało. Byście mieli w niskij cenie z internetem połōnczynie i by wŏs wasza kobiyta niy pyndziła ôd peceta. Coby wōm było w robocie jak na wcasach w Sopocie. A w chałupie po tym znoju byście zaznali spokoju. Zaś żŏdnŏ niecnota niy chowała wōm pilota, bo nojwiynkszŏ sromota to je chłop bez pilota. Wy, chłopy, nade syćkim szanujcie swoje kobitki i tu niy ma żŏdnyj gadki, bo to wasze żōny i matki. Niech w chałupie wōm zagości janioł szczynściŏ i miłości. A coby wōm było lepij, niech sie kuzden zascepi. Ino niech niy biadoli, że go rynka zaboli, bo to dobre lŏ niego, a tyż i lŏ drugiego. Tak by tego wirusa ôdesłać do lamusa. I żyć niy marnie, ino normalnie. I dej Boże do wakacyji wychynōńć z tyj izolacyji. Lŏ nasy Carmen blogerki szacunek mōmy wielki za to, że z zespołem blog prowadzi z mozołem, co seniorom, dej Boże, w trudnych czasach pōmoże. Za to ôd syćkich całuski, do portfela karpie łuski, by tam mnij dzwoniło, a wiyncyj szeleściło. Z tymi całusami tylko za kulisami. I niech kuzden miarkuje, bo Krystian pilnuje.
Jędrzejowi ôd kultury syćkie kciuki do góry,
a lŏ Nataski grōmkie ôklaski. Tomkowi ôd techniki niech mŏ zawżdy zdatne styki, tak by mu sie na antenie niy urwało połōnczynie.
Ziutce z Zeglarski Stanicy tego życzą kolędnicy, coby w Hornie z wiosno było gwarnie i radosno, a nasemu miastu Kraków przybywało wodniaków. Jędrek zaś niech w nowym roku tyz i dotrzymo kroku, niech łobocy cało wiara, ze z nich dobrano para. Seniorom, cały grupie, co dotąd siedzi w chałupie, ty nadziei niezachwiany, ze się rychło spotkamy i wróciwa z powrotem na zacętą robotę. Kuzden poseł w roku nowym niech będzie pikny i zdrowy, siedzący w sejmowy ławie narodowy służy sprawie. I by się ławy nie chytał, jako ta świnia koryta. Senatory się nie lenią, co Sejm spieprzył, niechaj zmienią, by w narodzie poważanie mieli jak i zaufanie. Syćkie z rządu ministry niech mają rachunek czysty i niech się nie wazą psu braty chytać jakiejś prywaty, bo za to z rządu wysiadka i sztyry kopy do zadka. Trybunał Stanu do tego, abo i co gorsego. Lo nasygo premiera uwaga będzie scera. Nie kłam nigdy na mównicy, bo cię naród rozlicy. A już dzisiaj za karę nos ci urósł nad miarę. Prezydent państwa głowa, co by zaczął od nowa. Niech ujrzy pospólstwo całe, że jest chłop z nabiałem. I syćkiego nie klepnie, co mu kto na biurko ciepnie. Umysł niech mo łotwarty, lecz nie ino na narty, co by kuzdo ciura z gumna była z prezydenta dumna. Łopozycji życym szczerze, niech się do roboty bierze, bo jak do tej pory mo tylko humory, co by i do głowy przysły na rządzenie pomysły, bo tera jako żywo nie so alternatywo. Syćkim niech Jon Paweł Święty, co ino do nieba wzięty, choćby kto był i ostatni, wizy do nieba załatwi. A ze syćkie te życzenia spełnią wam się bez wątpienia.
Łobocy z kuzdy ciem roku, zarozki po nowym roku.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy na ten nowy rok. Byście państwo 100 lat żyli, a po śmierci w niebie byli na ten nowy rok. Życie całe błogo płynie, a fortuna nie ominie na ten nowy rok. Wprost przeciwnie jak należy, niech się z wami czasem zderzy na ten nowy rok.